No przyznam, że jest to bardzo niefortunna i dość niekomfortowa sytuacja, kiedy człowiek przychodzi do pracy, spodziewa się, że tutaj będzie tabun ludzi, że będzie miał współprowadzącą, że będzie witał państwa bardzo serdecznie o poranku, a wtedy oddaje głos, ona powie coś miłego, uśmiechnie się i wszyscy będą szczęśliwi. Tymczasem widzę, że jedyną osobą, która była w naszej kuchni, był kapitan Hak z Piotrusia Pana i zostawił swoje akcesoria. Widzę też, że jest tutaj dużo ingrediencji, z których ktoś coś powinien wyczarować, ale tego kogoś nie ma. Więc niechaj moje oczy ułożą się w wielkie spodki kota ze Shreka, a niechaj z nich popłynie komunikat help. Jest, jest tutaj ktoś, kto jest w stanie mi pomóc w tym trudnym zadaniu, czy będę musiał sam udawać, że prowadzę program? Bez jaj. Ja wiem, że fajnie jest się ze mną troszkę po... O dobrze, jejku.
No.
Trzej królowie z darami.
Jak ja się cieszę. Cześć. No.
Ta domówka.
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry. No nie moglibyśmy...
Bałem się, że nikt nie przyjdzie na tę imprezę.
Dzień dobry, panie Marcinie.
Cześć, cześć Maćku, cześć Malwinko.
Słuchaj, proszę bardzo.
Dobry, ucałowania. Cześć Michelle, dawno cię nie widziałem.
Cześć. Właśnie.
E, jakie macie dary na domówkę?
Słuchaj.
Bo mieliśmy robić imprezę i myślałem, że jak zwykle nikt nie przyjdzie.
Jest cały noc się przygotowałem specjalnie dla ciebie i dla tej domówki. Chipsy robiłem, jedna po drugiej.
Robiłeś, tak?
No tak.
Ale w Żabce robiłeś je.
Pod pachą.
<laughs> A u ciebie co jest?
No ja zbierałam całą noc kwiaty i też tutaj takie moktajle przygotowałam z porannej rosy, samo zdrowie, żebyśmy mogli pociągnąć tę imprezę do wieczornego show.
Rozumiem. Z twoich bezalkoholowych łez. To ja spróbuję, czy one nie są robaczywe i trujące.
Proszę bardzo.
<laughs> To, to dziękuję ci bardzo.
Co prawda, słuchajcie, impreza się kończy o siódmej czterdzieści pięć, a nie zaczyna, ale
Mm.
Słuchaj, u nas jest zawsze wszystko dłużej.
rozumiem, że to jest impreza geriatryczna, tak?
To prawda.
To jest tak zwany after po imprezie, która
E...
After before.
się zaczęła wczoraj. A ty, Maćku?
After before.
Marcinku, ja mam taką specjalną matę, na której będziemy dzisiaj tańczyć, ponieważ jak wiesz, wiosna w T V N ubiega pod znakiem
Michelle? Czek.
<laughs> Ale ty jesteś prowadzącym, a nie tańczącym.
tańca. Będziemy... A ja tam, to, tam, ja tam tańcząc, ale ty podobno słyszałem, że się zgłaszasz. To specjalne, dostałeś specjalną kartę.
Oczywiście, ja jestem z, z, z gatunku tańczących inaczej jestem, tak.
Tak.
No to co, to rozkręcamy to.
Dzika karta. Rozkręcamy tę imprezę.
E, to częstujcie się, czym chata
Słuchaj.
Drodzy Państwo.
bogata, tutaj proszę bardzo. E, nie wiem, czekoladki.
Maciuś?
O, dziękuję ci. Ojejku, dziękuję ci.
Moktajlik.
E, dostaję e, sygnały, że kucharz już do nas jedzie, że Bartek Boratyn twierdzi, że utknął w korku.
Mm.
Ja mu jakoś tam nie wierzę, w razie czego jesteś gotowy, żeby przejąć pałeczkę w kuchni.
Tak, ale co będzie?
No to ty zdecyduj, co będzie. Patrz, jakie są składniki i wymyślaj.
Ja już robiłem chipsy, swoje robiłem.
A ty w ogóle umiesz gotować?
Pyszne, wyborne, wyborne są.
<laughs> Słuchajcie, nie wiem jak to jest, ale jak przyszli przyjaciele, to od razu wyszło słońce. I Żaneta Rosińska na pewno potwierdzi ten fakt. Żegnaj zimo. Wielkie mrozy podobno odchodzą w niepamięć, przynajmniej na jakiś czas, a teraz temperatura jak w Maladze u nas w Warszawie.